Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj otrzymujemy znaną nam bardzo przypowieść Jezusa Chrystusa o Łazarzu i bogaczu. Mamy 26. niedzielę zwykłą i myślę, że to słowo jest dzisiaj dla nas bardzo, bardzo potrzebne i adekwatne do naszych czasów. Zresztą Słowo Boże zawsze przychodzi z mądrością. Pierwsza rzecz jest taka, że my widzimy, że ten ubogi Łazarz ma pocieszenie i że Bóg zwraca na niego uwagę, że on jest cenny w oczach Pana Boga, znajduje się na łonie Abrahama w wieczności, w szczęściu, że sprawdza się to, co Jezus Chrystus przepowiada, że są błogosławieni ci, którzy doświadczają ubóstwa, tego ubóstwa, które jest oparte o Pana Boga, bo nie wystarczy być, brzydko mówiąc, tylko łachmaniarzem, ale trzeba mieć tą ufność, która polega na tym, że ja nie zabezpieczam swojego życia pieniędzmi i dorabianiem się, tylko zabezpieczam swoje życie swoim opieraniem się o Pana Boga. I z drugiej strony jest też bogacz, który oparł swoje życie właśnie o bogactwo. I przedziwna jest rzecz, że Biblia sprzeciwia się w zasadzie jednej rzeczy, tylko tak kontrastuje z Panem Bogiem, a mianowicie Biblia mówi, że nie można dwóm panom służyć, Bogu i mamonie, czyli szeroko pojętemu bogactwie. A święty Paweł powie nam jeszcze, że korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy. Czy nawet nie sam pieniądz, ale chciwość pieniędzy i myślę, że to jest jeden z grzechów, którego my nie widzimy, że bardzo mocno opieramy się w dzisiejszych czasach o pieniądz i że naszym bożkiem jest pieniądz. My rzadko spowiadamy się z tego pierwszego przykazania, nie mam cudzych bogów, poza jedynym Bogiem prawdziwym, ale tak naprawdę myślę, że pierwszym bożkiem naszych czasów jest pieniądz i chciwość tego pieniądza. I nam się wydaje, że pieniądz zabezpieczy nasze życie, że możemy ze względu na pieniądz być ludźmi szczęśliwymi, możemy żyć wygodnie, pomyślnie, ale wystarczy chociażby, żeby nam zabrakło miłości i widzimy, że pieniądz nam tego nie kupi. I jesteśmy samotni i giniemy w depresjach, kiedy nie ma miłości. I nawet dzisiaj, jeżeli rodziny, które biegają za pieniędzmi, nie mają dla siebie czasu, nie mają miłości, to my też widzimy, że dzisiaj nastolatkowie wchodzą bardzo mocno w rozmaite zaburzenia psychiczne, w choroby, także w depresję. I czytałem niedawno pewne statystyki, że co czwarty nastolatek w Polsce jest w depresji. Myślę dlatego, że nie funkcjonują rodziny, że są rodzinami rozbitymi i są rodzinami bez miłości, bo może jest za duże zabieganie o pieniądz.
I jest to Ewangelia bardzo mocno na dzisiejsze czasy, żeby nie stawiać pieniędzy na pierwszym miejscu. To jest pierwszy Bożek, przed którym dzisiaj ostrzega ta Ewangelia. Drugi też jest Bożek taki, że to my sami możemy być bożkami, bo jest ten przedziwny dialog między Abrahamem i bogaczem, który cierpi męki i mówi bogacz do Abrahama: poślij do moich braci, którzy jeszcze żyją, kogoś zmarłych, żeby oni zobaczyli, że jest życie wieczne. Ale Abraham mówi: nie, nie, nie trzeba. Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. I my dzisiaj jesteśmy ludźmi, którzy przestali słuchać Słowa Boga i przestali słuchać przykazania i jesteśmy bożkami sami dla siebie. To znaczy jesteśmy bożkami w tym, że mówimy, sami nazywamy i sami ustalamy to, co jest dobre i co jest złe. To jest ta sytuacja człowieka z raju. Ja będę jak Bóg, ja będę mówił, co jest dobre i co jest złe. I straciliśmy odniesienie do Słowa Boga i straciliśmy odniesienie do przykazań. I jesteśmy ludźmi po prostu nieposłusznymi. I taka religijna mentalność, która zdarza się w Kościele u osób, może nie powiem pobożnych, bo pobożne to jest bardzo ładne słowo, być pobożnym to myśleć po Bożemu, czyli słuchać Pana Boga, ale może dewocyjnych osób, jest szukaniem sensacyjek, jakichś cudów, cudzików, jakichś objawień, ale nie słuchamy Słowa Bożego, nie słuchamy prawa Mojżesza, proroków. Jeżeli chcemy naprawdę walczyć o swoje chrześcijaństwo, to drogą do naszego głębokiego chrześcijaństwa, prawdziwego chrześcijaństwa jest właśnie słuchanie Słowa Bożego i wypełnianie tego Słowa przy pomocy Ducha Świętego, bo kiedy czytamy Słowo Boże, to odkrywamy, że jesteśmy niezdolni wypełnić pewnych rzeczywistości. Trzeba nam prosić o łaskę Pana Boga. I kiedy patrzymy na Łazarza, to też widzimy, że ta łaska nie jest odmówiona Łazarzowi, że Bóg kocha biedaka, że Bóg ma moc przeprowadzić człowieka nawet w jego ubóstwie przez życie szczęśliwie. I dlatego chcemy i możemy zaufać Słowu Bożemu. Amen.